Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Porady medyczne Bonifratrów z konwentu i szpitala Świętego Jana Bożego z Łodzi i przedstawiam naszych gości, pani doktor Elżbieta Kędzia-Kierkus i pan doktor Marcin Samosiej.
Witam.
Witam.
Chcemy Państwa dzisiaj zapoznać z tematem zapalenia płuc. Starą tradycją, pani doktor, jakieś wprowadzenie, jakieś...
No, zapalenie płuc jest jednostką chorobową, gdzie problem procesu zapalnego dotyczy miąższu płucnego. Schorzenie, które jest, było i będzie bardzo ciężkim schorzeniem, bardzo ciężką jednostką chorobową, która bardzo, ale to bardzo obciąża chorobowo pacjenta.
Pośród objawów, które mamy w, w rozpisce klinicznej, są objawy, które dotyczą bezpośrednio układu oddechowego, ale nie tylko, na przykład gorączka, kaszel i, i tak dalej, ale też refluks. Czy, czy, czy tutaj możemy jakoś to rozdzielić, sprecyzować? Jakby pan to opisał, jak chodzi o podstawowe objawy towarzyszące tej chorobie?
To znaczy, no, refluks jest chorobą zupełnie jakby z innej, z innej, z innej dziedziny, mówiąc tego.
Tak. Ale pośrednio może przyczynić się też do zapalenia.
To znaczy oczywiście może być tak, że refluksowe zapalenie przełyku, czy zarzucanie tej treści żołądkowej do, do przełyku, może też ta treść trafiać do oskrzeli, powodować drażnienie oskrzeli i e, na przykład zachłystowe zapalenie płuc.
Tak.
E, kiedy mamy pacjenta na przykład leżącego, nieprzytomnego, czy pacjentów, którzy są na przykład e, ratowani, którzy zostali podtopieni, kiedy ta woda z jeziora czy z morza dostawała się na przykład do, do, do oskrzeli, może powodować to z, z, zapalenie płuc takie zachłystowe, ale to jest oczywiście margines. Najczęściej mamy do czynienia jednak z tymi, z tymi zapaleniami na tle infekcyjnym, czyli wirusowym, potem bakteryjnym, czasem grzybiczym.
Tak.
I jakby to jest jakby ten nasz chleb powszedni, jeżeli chodzi o poradnię, czy o szpital i oddział internistyczny.
Czyli wracając do objawów, które objawy są takie typowe, charakterystyczne, które...
Znaczy ja jeszcze przepraszam, że wrócę do refluksu, ale refluks przy zapaleniu płuc to to, co pan doktor wspomniał, to jest takie bardzo mm, duża filozofia. No, główną przyczyną, jeżeli mówimy o refluksie, to one częściej przyczynia się do zapalenia oskrzeli, natomiast nie do, do może zapalenia płuc.
Mhm.
Ale wracając do objawów, no objawy mogą być głównie objawy, ja to nazwała je ogólne oraz związane z lokalizacją zapalenia. Ogólne, czyli uczucie osłabienia, rozbicia, bóle stawowo-mięśniowe. Oczywiście wszystko też zależy od etiologii zapalenia, gorączka, no i objawy ze strony już samego narządu, czyli kaszel, kaszel, jeszcze raz kaszel. Kaszel, który najpierw może być kaszlem suchym, a później w miarę jak choroba trwa, może być wilgotny, czyli zaczynamy odkrztuszać. Wtórnie do niego mogą być bóle kłujące, zwłaszcza przy oddechu w obrębie klatki piersiowej. W związku z tym pacjent, jak to my nazywamy, jest pacjentem wziętym, pacjentem bardzo źle się czującym, pacjentem osłabionym, pacjentem proszącym o pomoc, bo zdarzają się oczywiście, zwłaszcza u osób młodych, bardzo ciężkie zachorowania na płatowe zapalenia płuc z dnia na dzień, że pacjent nagle jest ścięty z nóg, z dusznością. No, to są w tej chwili rzadkie przypadki, ale jednak mamy z nimi do czynienia. Natomiast jeżeli chodzi o zapalenia płuc u większości pacjentów, to często ci chorzy byli leczeni najpierw jako infekcja górnych dróg oddechowych, a kiedy stan pacjenta się nie poprawiał, trafiają do nas i w obrazie radiologicznym mamy potwierdzenie, że mamy do czynienia z zapaleniem płuc, bo nie zawsze nawet badanie fizykalne pacjenta musi nam powiedzieć, że mamy do czynienia z zapaleniem płuc, bo są takowe, które dają bardzo minimalistyczne zjawiska osłuchowe.
Zmiany w płucach. No właśnie, na ile, na ile ten obraz jest mylny, jak przychodzi pacjent do poradni ziołoleczniczej, że trudno rozróżnić, czy to jest górny odcinek układu oddechowego, czy to jest dolny, czy to już są płuca, czy to jeszcze jest na przykład krtań, czy oskrzela.
Tak, znaczy, jeżeli mamy te typowe objawy, to oczywiście sprawa jest dość prosta, bo mamy pacjenta z gorączką, z kaszlem, osłuchujemy, my najczęściej wtedy nie pozostaje wątpliwości, że trzeba temu pacjentowi dać antybiotyk. Czasem w niektórych sytuacjach za, za, zalecić na przykład udanie się do szpitala, czy wykonanie zdjęcia rentgenowskiego, żeby ocenić jakby, jak dużo tych zmian w płucach się tam nazbierało. Ale czasem mamy pacjentów, którzy mają objawy właśnie takie charakterystyczne, starsze osoby, które czasem nie kaszlą, bo jeszcze tej wydzieliny nie zebrało się tyle, żeby, żeby doprowadziło do kaszlu, nie gorączkują, tylko po prostu takie bardziej apatyczne, osłabione, coś się z nimi dzieje, tracą apetyt. Yy, I wtedy, i wtedy jakby tutaj no, to wywiad nie, nie wskazuje nam bezpośrednio na zapalenie płuc, ale już potem badanie dalsze, osłuchanie może, może nam takie, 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 takie jakby kierunek myślenia pokazać, gdzie, gdzie wiemy, że pacjent wymaga wtedy leczenia, a chociaż jeszcze nie ma typowo objawów zapalenia płuc, my to zapalenie płuc jesteśmy w stanie rozpoznać.
I tu jest, tu jest też taka sugestia, że jest przebieg pierwotny i wtórny tego zapalenia i czy tutaj możemy to rozróżnić ze względu na, na jakby przyczynę, czyli jak chodzi o te drobnoustroje.
No znaczy w jednym z zapaleń płuc mykoplazmatycznych, czyli takich atypowych zapaleń płuc, rzeczywiście mówi się najpierw o tym, że mamy objawy ogólne, przepraszam, objawy pierwotne, czyli takie infekcyjno-podobne, a dopiero później zapalenie płuc. Natomiast W części to, co wspomniałam na początku, mamy bardzo często objawy, które przypominają przeziębienie, ale jeżeli ono zaczyna przebiegać no, nieco bardziej niepokojąco, z gorączką, z gorszym samopoczuciem i bardziej nasilonymi objawami ze strony układu oddechowego, to zawsze pacjent winien zgłosić się do lekarza i winien być zbadany.
W początkowej fazie pewnie pacjent zaczyna się sam leczyć w domu.
No zwykle tak, traktując te, te objawy jako zwykłe przeziębienie, czy to ostre takie zapalenie oskrzeli,
Do którego momentu? Co go powoduje, że idzie do lekarza?
To myślę, że różnie. Na pewno przedłużająca się gorączka, jeżeli takowa trwa powiedzmy powyżej trzech dni, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czasem więcej, albo też stany podgorączkowe, które są powiedzmy może mniejsze, mniej uciążliwe, ale też jednak niepokoją, bo już trwają na przykład czwarty, piąty dzień i to nie chce mijać.
W granicach ilu stopni?
Kaszel, pokasływanie, e, odkrztuszanie coraz to większej ilości wydzieliny, czy ta wydzielina zmienia swój kolor w takim wirusowym zapaleniu oskrzeli czy zapaleniu płuc w początkowej fazie, ta wydzielina może być jasna, przejrzysta, niewielka ilość. Natomiast w zakażeniach bakteryjnych często ona zmienia kolor, jest żółta, zielona, szara, jest jej więcej, pacjenci się męczą z odkrztuszeniem, jest ona gęsta, e, dochodzą właśnie te inne objawy jak osłabienie, jak, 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 jak brak sił. I wtedy no, pacjent na pewno szuka jakiejś porady, bo widzi, że te domowe środki, które zastosował, nie wniosły wiele albo przejściowo po, doprowadziły do poprawy i potem ono, objawy wszystkie znowu hurtem nawracają.
Bardzo dziękuję. Tymczasem posłuchajmy wypowiedzi naszych specjalistów. Bardzo dziękujemy Państwu za ten temat, a kontynuujemy go po wysłuchaniu naszych specjalistów.
Zapalenie płuc jest groźną chorobą układu oddechowego. W badaniach laboratoryjnych wykonujemy przede wszystkim posiewy bakteriologiczne plwociny. Czynnikami wywołującymi chorobę mogą być wirusy, bakterie takie jak dwoinka zapalenia płuc, Haemophilus influenzae, mykoplazmy, nawet Escherichia coli. W bakteriologii pokaże nam się odpowiedni patogen i wykonany zostanie antybiogram, według którego lekarz będzie mógł leczyć skutecznie zapalenie płuc. W ciężkich zapaleniach płuc pacjent musi być hospitalizowany.
Bardzo dziękujemy naszym specjalistom i kontynuujemy nasz temat. Trafia pacjent do szpitala z zapaleniem płuc i jak wygląda jego droga leczenia.
No, po pierwsze musimy potwierdzić, że jest to zapalenie płuc, bo jednak gro pacjentów trafia ze skierowaniem zapalenie płuc bez obrazu często radiologicznego w warunkach ambulatoryjnych. W związku z tym my musimy potwierdzić, czy jest to zapalenie płuc, czy nie ma, bo często infekcja jest tak bardzo masywna, która nawet My też jesteśmy przekonani, że to będzie zapalenie płuc, a okazuje się, że radiologicznie go nie ma i często odwrotnie jesteśmy zaskoczeni, że nagle u pacjenta mamy to zapalenie płuc. Natomiast no, droga leczenia jest taka, że w zależności od tego, jak pacjent się czuje, no, musimy działać i przeciwgorączkowo, i mukolitycznie, jeżeli jest kaszel wilgotny, bądź hamować ten kaszel odpowiednimi lekami, jeżeli kaszel jest suchy i do tego jeszcze daje bolesność w obrębie klatki piersiowej, taki ból opłucnowy, bo zajęta została opłucna, więc każdy ruch pacjenta może nastręczać duże kłopoty i bolesność, więc musimy tutaj postępować również przeciwbólowo. No i dołączamy antybiotyki. Dołączamy antybiotyki. Jeżeli kaszel jest produktywny, to zawsze powinniśmy wziąć tę plwocinę na posiew, zwłaszcza u chorego gorączkującego, a później dać antybiotyk szerokowidmowy, taki, który no, na pewno jest prawdopodobieństwo, że pacjentowi pomoże, i czekać na to, co będziemy mieli w posiewie.
No właśnie, tutaj pani z laboratorium mówiła, że i biochemia, i rentgen, i e, mikrobiologia jest bardzo ważne w diagnozowaniu.
Tak, bo oczywiście możemy wtedy jakby no rozstrzygnąć, czy mamy do czynienia z bakteryjnym, najczęściej z tym bakteryjnym w tych szpitalach naszych mamy do czynienia z tym bakteryjnym zapaleniem płuc, które musimy potraktować antybiotykiem, ale zdarzają się też na przykład zakażenia grzybicze, które no, są bardziej przewlekłe i też wymagają jeszcze innego podejścia, troszkę bardziej, bardziej, bardziej cierpliwego leczenia i też zastosowania leku przeciwgrzybiczego. Także tutaj też tak samo te badania pomogą nam ocenić, czy u pacjenta nie ma innych zaburzeń związanych z zapaleniem płuc, na przykład nasilenie niewydolności krążenia, nasilenie niewydolności nerek przy odwodnieniu, prawda, kiedy pacjent gorączkuje, może dochodzić do pogorszenia pracy nerek, czy nasilenia e, przebiegu cukrzycy. To są te inne, inne schorzenia, z którymi często pacjenci do, do szpitala trafiający no, trafiają, że oni mają tylko, tylko i wyłącznie zapalenia płuc. Przeważnie to są osoby z wieloma innymi jeszcze problemami wokół.
Pani specjalistka od dietetyki zachęca do tego, żeby, żeby wzmacniać swoją odporność poprzez dietę, przez jedzenie odpowiednich, odpowiednich produktów, ale też mamy do, do dyspozycji różne preparaty witaminowe, mikroelementowe. Co pani doktor na to? Czy zażywać, czy nie?
Znaczy, oczywiście, że jestem za tym, żeby pacjent wspomagał się i żeby się w ogóle, żebyśmy my w okresach takich jesienno-zimowych wspomagali się pewnymi preparatami, które można nazwać szeroko rozumianymi suplementami diety witaminowymi. Natomiast przestrzegam przed zażywaniem samych suplementów i, że tak powiem, przewitaminizowaniem się, czyli przestrzegam przed tym, żeby brać suplementy, które są i witaminami, i osobno jeszcze brać duże dawki witaminy C i osobno brać jeszcze, nie wiem, inne suplementy typu czosnek pomieszany z żeńszeniem. No, pan doktor mnie tutaj na pewno poprze, bo tych preparatów jest bardzo dużo na uodpornienie, na wykrztuszanie, no nie wiem, no, no tysiące, więc bardzo bym prosiła, żeby tutaj to bardzo rozważyć. Natomiast Bardzo ważną rzeczą jest oczywiście odżywianie w okresie okołoinfekcyjnym. To zawsze będę mówiła, że tutaj te, pacjent może nawet nie mieć apetytu, więc to, co zjada, powinno być na pewno wysokokaloryczne, lekkostrawne. To jest baza. Ale my na dobrą odporność nie pracujemy tylko w momencie, gdy jest już infekcja, bo ona raczej świadczy o tym, że nam gdzieś ta, in-, ta odporność się załamała. My powinniśmy całym naszym, każdą godziną naszego życia pokazywać, że dbamy o siebie, że się dobrze odżywiamy, że się ruszamy, że chcemy żyć zdrowo, a wówczas niewątpliwie prawdopodobieństwo infekcji, nawet w okresie istniejących dużej zachorowalności, może być zminimalizowane. To jedna kwestia. A druga, jeżeli już mamy mówić o odporności, to tutaj winno być zachęcenie wszystkich osób do tego, aby się szczepili. Bardzo wyraźnie Światowa Organizacja Zdrowia mówi o tym, że pacjenci starsi, dzieci, pacjenci, którzy, ludzie, osoby w ogóle, które pracują w dużych skupiskach z ludźmi, w tym pracownicy służby zdrowia, nauczyciele, powinni szczepić się przeciwko grypie. I bardzo jest popularne szczepienie przeciwko pneumokokom, aby zminimalizować prawdopodobieństwo zachorowania, a jeżeli już dojdzie do zachorowania, bo szczepienie nie do końca nas zabezpiecza, to można złagodzić jego przebieg tejże infekcji.
Kończy się leczenie w szpitalu, pacjent dostaje recepty, dostaje również zaproszenie do leczenia naturalnego, czyli do poradni ziołoleczniczej i tam co mu pan serwuje?
Na pewno przedłużamy to leczenie z, ukierunkowane na układ oddechowy, to znaczy często jeszcze pacjent pokasłuje, czasem ten kaszel przeciąga się nawet na kilka tygodni od czasu wyjścia ze szpitala, dlatego dajemy środki właśnie czy ułatwiające wykrztuszanie, czy przeciwkaszlowe, kiedy ten kaszel na przykład jest suchy, męczący, bo może zostać taka nadwrażliwość oskrzeli, już nie ma wydzieliny, a pacjent jeszcze pokasłuje, bo jakby nie dogoiły się jeszcze jego, jego śluzówki. Także tutaj w zależności od objawów dajemy czy, czy zioła, zioła łagodzące kaszel, czy, czy uruchamiające tę wydzielinę. Na pewno zioła też wspomagające troszkę, powiedzmy w cudzysłowie, oczyszczenie organizmu po stosowanych antybiotykach. Często, często pacjent taki z zapaleniem płuc brał wcześniej, zanim trafił do nas, kilka antybiotyków, bo było niepowodzenie leczenia w domu, jednym czy drugim antybiotykiem trafił do szpitala, dostał trzeci. Także też jego, jego tutaj śluzówka jelit wymaga troszkę wspomagania, także to czy stosowanie probiotyków, czy leków łagodzących, łagodzących jakieś podrażnienia w przewodzie pokarmowym, działania ogólnie wzmacniające, żeby ta odporność jego była lepsza, żeby on nie zapadł zaraz na następną, kolejną infekcję. Trochę działań też wyciszających, jeżeli mamy pacjenta, który, który jest pobudzony w jakiś sposób zmęczony psychicznie też tą, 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 tą sytuacją, że nagle musiał wylądować w szpitalu, że musi się męczyć, bo, a do tej pory czuł się zdrowo. No plus oczywiście leczenie chorób towarzyszących, wszystkich innych objawów, które ten pacjent ma.
Wspomaganie również fizjoterapeutyczne powinno być w szpitalu, ale też w domu, prawda? Powinien pacjent się jakoś uaktywniać, żeby walczyć z tą chorobą. Tutaj pani magister nam serwuje pewne ćwiczenia między, mięśni międzyżebrowych, przepony.
Sprężynowanie klatki, oklepywanie, inhalacje, drenaż i tak dalej.
Znaczy, wszystko zależy od tego, w jakim stanie jest pacjent. Oczywiście pacjent im jest młodszy, bardziej sprawny, to bardzo dobrze sobie z tym wszystkim radzi. My mówimy tylko o tym, żeby zachował higienę w momencie kaszlu, prawda, żeby nie, ten kaszel no, nie był kierowany na um, współtowarzyszy niedoli w tym szpitalu, czy na domowników, czy nawet jeżeli jest sam w pokoju, to również powinien zachować higienę. Natomiast no, polecamy gimnastykę oddechową. Chodzi o to, żeby nawet kilkanaście razy na dobę bardzo głęboko, tak jak to się mówi, pełną piersią oddychać. Istnieje coś takiego jak dmuchanie w butelkę z taką rurką. Bardzo proste ćwiczenie, bardzo proste ćwiczenie oddechowe, aby zwłaszcza u osób starszych, które leżąc gorzej wentylują pola płucne.
Ćwiczenia oddechowe, tak.
W związku z tym, jeżeli pacjent nawet sam nie może tego czynić, jest pielęgniarka, która trzymając tą buteleczkę, no, tłumaczy pacjentowi, żeby teraz wydmuchał, wydmuchał do tej butelki powietrze z płuc. Już te mięśnie troszeczkę bardziej pracują. No i to, o czym tutaj ojciec też wspomniał, te wszelkie, jeżeli pacjent jest pacjentem zwłaszcza leżącym, drenaże ułożeniowe, czyli przekładanie pacjenta i to, co podkreślam, nawodnienie pacjenta, bo jak pacjent będzie odwodniony, będzie mało pił, to siłą rzeczy będzie to, ta wydzielina będzie nadal bardzo gęsta i zalegająca w drzewie oskrzelowym.
Preparatów naturalnych, roślinnych, co możemy dodać do tej inhalacji, żeby uaktywnić ten, te drogi oddechowe?
Na pewno tak, wszelkiego rodzaju olejki eteryczne, sosnowy, eukaliptusowy, anyżowy, tymiankowy, z takich preparatów, które pijemy. Tutaj mamy syropy, czy syrop z dziewanny, syrop, syrop z kopytnika, syrop e, takie, które uruchamiają wydzieliny wykrztuśnie działające, albo te łagodzące z babki lancetowatej, e, preparaty lnu, siemię lniane, które też działa powlekająco. E, Tutaj rzeczywiście trzeba dobrać to jakby do tego, do, raz, że do potrzeb danego pacjenta, też do fazy, w której on się znajduje, bo to mówię, w różnych momentach pacjenci do nas trafiają, jakby jedni wymagają właśnie łagodzenia kaszlu, a inni z kolei właśnie uruchamiania tej wydzieliny.
A propos tego kaszlu właśnie, czy te cywilizacyjne jakby zagrożenia, które idą jak fala, yy, z tym smogiem, z tym wszystkim, co się wiąże z nieczystym powietrzem, mają też wpływ na to, na, na tę chorobę?
Znaczy mają bardzo duży. Oczywiście może nie tyle na samo zachorowanie, jakim jest zapalenie płuc, ale na drażnienie dróg oddechowych i mają wpływ głównie u osób, które mają przewlekłe zapalenie oskrzeli, bo przewlekłe zapalenie oskrzeli to między innymi częste nawracające infekcje wirusowe mogą do niego, często nawracające infekcje drzewa oskrzelowego, przepraszam, mogą do niego doprowadzić. To drażnienie oskrzeli wtórnie powoduje kaszel. Sami wiemy, że jeżeli no, nagle pojawi się jakiś zapach, To my wtórnie do tego będziemy mieli kaszel. Smog jest dramatyczny. W związku z powyższym no w tej chwili, zwłaszcza kiedy no, nagrywamy ten program, jest mróz i wszyscy apelują o to, żeby w pewnych miejscach małe dzieci nie były wyprowadzane nawet na spacer, bo może być duszność, zwłaszcza tam, gdzie te dzieci wtórnie no, są już bardzo dużymi wrażliwcami, prawda?
Yy, jakaś, yy, jakaś sentencja na koniec?
Tak, moja sentencja byłaby taka, żebyśmy pamiętali, że zapalenie płuc, pomimo tego, że od czasu wprowadzenia antybiotykoterapii zmniejszyła się śmiertelność, to nadal około czterystu pięćdziesięciu milionów ludzi na świecie rocznie zapada na zapalenie płuc, z czego cztery miliony ginie. Więc statystyki są bardzo niepokojące i mój apel jest taki, aby nie bagatelizować nawet najdrobniejszej infekcji, zwłaszcza jeżeli jesteśmy osobami, które mają już inne schorzenia, bo zawsze pod wpływem czynnika infekcyjnego te inne choroby mogą nam się uaktywnić.
Straszne.
I proszę, żeby to było dbanie nie tylko o samych siebie, ale również wtórnie o naszych bliskich, o naszych kolegów z pracy, bo jesteśmy źródłem infekcji. A zatem jeżeli mamy infekcję i żeby ona się dalej nie rozprzestrzeniła i nie doszło nawet do zapalenia płuc, to po prostu leczmy nawet najbardziej banalną rzecz, która wcale wbrew pozorom banalna nie jest.
Serdecznie dziękujemy. Bardzo dziękujemy i zapraszamy na dalszą część programu Bliżej Natury.
Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witamy serdecznie Państwa.
Szczęść Boże.
Jesteśmy, staramy się być bliżej natury i próbujemy walczyć z chorobami, które nas gdzieś tam dosięgają. Dzisiaj temat poważny, bo zapalenie płuc. Wielu z ludzi się zmaga z tym, zwłaszcza w starszym wieku. I jak, panie doktorze, tutaj radzić sobie z tą ciężką chorobą?
Mhm. Oczywiście tutaj możemy rozróżniać kilka rodzajów, bo mamy zapalenie płuc wirusowe, które mamy, kiedy te objawy są troszkę inaczej wyrażone niż tych bakteryjnych, bardziej poważnych. Przy tych wirusowych często możemy stosować środki objawowe, zanim na przykład jeszcze nie będzie potrzebne, zanim będzie potrzebne włączenie antybiotyku, możemy stosować środki wykrztuśne, przeciwzapalne, wzmacniające na organizm. I tutaj z tych wykrztuśnych to, to mamy te, te zioła, które wielokroć się prze, prze, przewijają w tych chorobach układu oddechowego, czyli mamy prawoślaz, mamy dziewannę, mamy babkę lancetowatą, która tutaj jest, tutaj mamy jej jeden egzemplarz, prawda, nasiona, liście. I ziele babki jest stosowane w syropach, w naparach takich, które działają i przeciwzapalnie, i przeciwbakteryjnie, czyli zapobiegają na przykład przy takim wirusowym zapaleniu, żeby nie nadkazić, nie nadkazić bakteriami organizmu, ale też działają immunostymulująco, czyli wzmacniają odporność przeciwko infekcjom. Ma dodatkowe działania powlekające osłonowe na przewód pokarmowy, o czym też może tutaj powiemy za, za, za moment przy zapaleniu płuc.
Tutaj mamy ślaz dziki, wszelkiego rodzaju ślazy, prawoślaz, malwa też działają wykrztuśnie, powlekająco, czyli też są skuteczne w łagodzeniu kaszlu, w łagodzeniu tego podrażnienia oskrzeli płuc, w rozluźnieniu wydzieliny, żeby łatwiej ją było wykrztusić.
Czyli śmiało możemy po prostu suplementować się ziołami jako też osłonowe w, po antybiotykoterapii, czy, czy, czy to może być też stosowane razem z antybiotykoterapią, tak?
Jak najbardziej możemy stosować razem z antybiotykami, bo to leczenie nie przeszkadza jedno drugiemu. Antybiotyk działa dość wąsko, przeciwbakteryjny działa, działa, żeby zwalczyć przyczynę zapalenia płuc, natomiast ziołami możemy troszeczkę wspomóc leczenie tej przyczyny, ale bardziej możemy wspomóc leczenie tych objawów towarzyszących. I tutaj na przykład przy stosowaniu długotrwałym antybiotyków często mamy obciążenia przewodu pokarmowego. Tu stosujemy osłonowe zioła na, w kierunku osłony jelit, na przykład pięciornik, którego tutaj listki mam, wziąłem, zebrałem po drodze, wiedząc, że będziemy o tym rozmawiać. Pięciornik kurze ziele, czyli to jest zioło, które działa przeciwbiegunkowo, ściągająco, przeciwzapalnie w jelitach, kiedy na przykład mamy jakieś podrażnienia wywołane, wywołane antybiotykami czy innymi lekami syntetycznymi. Tak samo działa babka, o której mówiłem wcześniej, też powlekająco, też działa rozkurczowo na, na, na przewód pokarmowy. Mamy ostropest, który z kolei osłania wątrobę przy działaniu tych antybiotyków obciążających tutaj ten narząd. Także, także można zioła dać jako uzupełnienie samego leczenia zapalenia płuc, ale też jako pewną osłonę, która ułatwi branie tych leków chemicznych.
Szeroki wybór i szerokie spektrum, ale po zapaleniu płuc to jest bardzo poważna choroba i pacjenci są bardzo osłabieni. Co zrobić, by ten organizm wynieść do tego poziomu przed chorobą?
Często tak. Tak, dlatego zatrzymaliśmy się na przykład tu przy pokrzywie. I nie jest to jakaś może być bardzo okazały egzemplarz pokrzywy.
Lepiej nie dotykać, czy może?
Nie, no wiadomo, to poparzenie nic tam nie zrobi, natomiast, natomiast to jest ta pokrzywa zwyczajna, natomiast mamy też całą masę, całą masę pokrzyw rosnących wszędzie. Jest to jako chwast, jest to bardzo, bardzo zioło bogate w ogóle w właściwości lecznicze, ale tutaj nam chodzi, to znaczy można, bo zależy jak chcemy stosować, bo jeżeli chcemy stosować sam świeże, świeże zioło, to znaczy świeżą roślinę, z której można robić soki, czy jakieś sałatki, czy, czy, czy stosować ją w stanie takim nie, niewysuszonym, to najlepiej maj, czerwiec, kiedy ona jest świeża, zielona, kiedy jest naj, najbardziej soczysta, najwięcej tego soku.
Samemu to kiedy to najlepiej zbierać?
Natomiast e, suszone, suszone liście pokrzywy, czy korzeń pokrzywy stosujemy, one działa wzmacniająco, działa oczyszczająco, ma działanie moczopędne, czyli oczyszcza organizm tych metabolitów, na przykład antybiotyków. E, Wzmacnia krew, czyli działa przy, przy wszelkiego rodzaju niedokrwistościach, anemiach, e, działa też stymulująco na odporność, e, trochę rozkurczowo, także, także jego, jej działania pokrzywy są bardzo, bardzo szerokie i na przykład u takiego rekonwalescenta można popijać czy sok z świeżej pokrzywy, ale można też stosować właśnie, kiedy to nie sezon, na, na tą świeżą pokrzywę, stosować napary z suszonego ziela, ale tak samo można stosować drapacz lekarski, tysiącznik. To są też zioła, które wspomagają łaknienie, wzmacniają apetyt. Także po takiej wycieńczającej kuracji antybiotykowej czy po zapaleniu płuc jest to też ważne, by takie mieszanki móc, móc mieć gdzieś tam e, zaplanować i takiemu pacjentowi zapisać.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Bardzo się cieszymy tą wiedzą, z którą Pan się tak z nami obficie dzieli. Wszystkim Państwu życzę, żebyście mogli oddychać pełnią płuc i żebyście cieszyli się życiem i unikali wszelkich, wszelkich chorób. A do następne, w następnym odcinku Bliżej Natury spotkamy się już za tydzień. Serdecznie zapraszamy. Szczęść Boże.